Instrukcja dotycząca instalacji i konfiguracji aplikacji Fakturowanie. Zainstaluj aplikację z Marketplace Bitrix dwadzieścia cztery. Uruchom aplikację w swoim portalu poprzez zakładkę w lewym menu Market, Fakturowanie lub przez zakładkę Więcej. W aplikacji przejdź do zakładki Ustawienia, zobacz cztery zakładki: Główny, Matryca dostępu, Centra kosztów i Zapisywanie danych firmy. Wypełnij pola na stronie ustawień ogólnych. Klucz licencyjny. Po zakupie rocznego klucza licencyjnego do aplikacji należy go wpisać w tym polu. Po zainstalowaniu aplikacji możesz z niej korzystać przez czternaście dni całkowicie za darmo. Następnie, aby kontynuować używanie, musisz wprowadzić klucz. Lokalizacja dokumentów. Folder z dysku współdzielonego Bitrix dwadzieścia cztery Drive, który zawiera dokumenty wymagające dalszego przetwarzania. Odpowiedzialny za rejestrację. Użytkownik dokonujący wstępnej rejestracji dokumentu. Ten użytkownik ma dostęp tylko do rejestracji dokumentu, nie ma dostępu do jego opisu i umieszczenia w archiwum. Folder poczty. Folder z dysku współdzielonego Bitrix dwadzieścia cztery Drive, do którego trafiają wszystkie dokumenty przychodzące z poczty. Poczta odpowiedzialna. Użytkownicy, z których poczty dokumenty przychodzące są dodawane do powyższego folderu. Blok spółka. Konto bankowe. Określ pole, w którym rejestrowany jest rachunek bankowy Twojej firmy, firm. Typ firmy. Wybierz wartość. W tym polu należy wybrać wartość identyfikującą firmy należące do właściciela portalu. Muszą to być firmy, które zostały wcześniej oznaczone w Twoim portalu zgodnie z ich typem. Na przykład masz grupę firm i wszystkie z nich są oznaczone na portalu jako partnerzy. Termin płatności. Należy wskazać pole z karty firmy, które zawiera liczbę dni do opłacenia faktury. Podczas generowania faktury liczba tych dni zostanie automatycznie dodana do daty jej wystawienia i zostanie obliczony termin płatności. Blok Księgowość. Biuro księgowe. W tym miejscu należy wskazać pracowników, którzy będą mogli akceptować dokumenty na etapie weryfikacji przez dział księgowości. Odpowiedzialny za eksport. Określ pracowników, którzy będą mieli dostęp do eksportu tych dokumentów. Blok Numeratory. Zmiana numeru. Wybierz pola, z których będzie składał się szablon numeru faktury, na przykład typ, firma, data wystawienia. Pole firmy. Wprowadź pole zawierające nazwę firmy lub jej identyfikator. Ta informacja zostanie uwzględniona w numeratorze, na przykład support kropka p l myślnik S P. Typ dokumentu. Określ pole ze skrótem lub innym identyfikatorem typu dokumentu. To ustawienie będzie dotyczyło faktur wychodzących.
Blok inny. W tej części konfigurujesz szablony faktur wychodzących z firmy. Wybierasz firmę, dla której chcesz przypisać szablony. Następnie w aplikacji wskazywany jest rodzaj faktury i przypisywane są do niej szablony, które pobierane są z szablonów faktur z C R M. Ponadto szablony te zostaną zastąpione podczas tworzenia faktury w czwartej zakładce Faktury sprzedażowe. Następnie przejdź do zakładki Matryca dostępu. Na tej zakładce wskazujemy odpowiedź osób domyślnie odpowiedzialnych za rachunki. Po lewej stronie wskaż pracowników odpowiedzialnych za rozdzielenie kwoty faktury do centrów kosztów, odpowiedzialny za rozksięgowanie i za akceptację, odpowiedzialny za akceptację. Ci pracownicy zostaną przypisani domyślnie, chyba że w poniższej tabeli określone jest, kto jest odpowiedzialny za konkretne firmy. Każdy, kto jest zarejestrowany w tej tabeli i związany z tą firmą, zostanie umieszczony w opisach w pierwszej kolejności. Jeśli faktura dotyczy firmy, której nie ma na tej liście, osoby odpowiedzialne są wyznaczone z lewej górnej części tej zakładki Faktury kosztowe. Po prawej stronie w sekcji Faktury sprzedaży określ pracowników w każdym polu. Odczyt. Tylko przegląd wystawionych faktur bez opcji edycji. Odczyt i tworzenie. Pracownik może tworzyć nowe konta oraz przeglądać i edytować istniejące. Administrator. Ma pełny dostęp do wszystkich funkcji. Office. Tylko widzi faktury i może je akceptować. W zakładce Centra kosztów wypełnij pola. Słowa kluczowe. Ogólne słowa główne, dzięki którym możesz szybko znaleźć lub przefiltrować potrzebne dokumenty. Specjalizacja to możliwość sortowania dokumentów według różnych grup, segmentów, kierunków czy działów. Centrum kosztów. Jest to unikalna jednostka, z którą bezpośrednio są związane koszty tego konta. Na przykład mogą to być działy, dział marketingu, dział rozwoju i tym podobne. W zależności od tego, kogo dotyczą koszty. Lub obszary, działalność, grupa usługowa, firma, na przykład oprogramowania deweloperskie, outstaffing, sprzedaż licencji i tym podobne. Typ kosztów. Typy kosztów mogą być podobne dla kilku centrów kosztów, na przykład wynajmu infrastruktury serwerowej, kosztów promocji i tym podobne. Rodzaje przychodu. Warianty otrzymania dochodu, jak to wynajem, programy partnerskie i tym podobne. Ostatnia zakładka. Zapisywanie danych firmy. W tym miejscu wskazywane jest pole, w którym zapisany jest numer N I P, dzięki czemu można szybko dodać informacje o firmie do pól dokumentu. Na tym kończy się wstępna konfiguracja.